Witam was, z tej strony Adrian z kanału jockerfarm. Dzisiaj zakończenie żniw prawdopodobnie, bo kończymy owies kosić. Owsa mamy, niech zliczę, trzy, pięć, chyba sześć hektarów. Coś koło tego, to są nowe działki, nie znam dokładnie ich areału. Całą przyczepę owsa wiozę. Dla mnie to jest taki trochę pusty przelot, bo owies nie waży. Jadę ciągle trzydzieści osiem i pół i nic mi ciągnik nie spada z obrotów. Ale co wam tu chciałem powiedzieć, cała H L K jest, i nie wiem, na tej H L C jest około pięć ton, tak mi się wydaje, bo więcej nie będzie, może pięć i pół do sześciu. To by było naprawdę cukierkowo. I tak jak mówię, cała H L K jest z osiemdziesięciu dwóch arów. Tą działkę znam dokładnie, bo już parę lat uprawiamy i z osiemdziesięciu dwóch arów nasypało całą H L K. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, ale na tej przyczepie było pięć ton dziewięćset kilo. I to jest z osiemdziesięciu arów, osiemdziesięciu dwóch arów. Jest to najlepsza działka z owsem u nas. No ale to jest przesada. Ile ten owiec planował? sześć i pół tony z hektara? I dalej mi nie uwierzę. pięć i pół tony średnio mieliśmy największą kiedyś w dwa tysiące siedemnastym, ale teraz jeszcze lepiej to już, ja nie wiem, owiec jak kurde pszenżyto będzie sypało. Coś się stało, policja stoi. Nie wiem, chwilę pojechaliśmy i stoimy dalej. Pewnie wahadło. O, i tak było. Ale to Niemców jest ciągnik. Chcieli takie duże ciągniki na Polskę. No to teraz problemy są, że się nie mieszczą na drogach.
O tym. A!
Tak.
O morda.
To było. Ale jadą chłopaki naszej baki.
Jak najbliżej chcę podjechać. Trochę mu dam większe obroty. Wspomaganie mi będzie lepiej chodziło. Teraz dobrze, nie? Lepiej?
Do tyłu powinieneś cofnąć jeszcze.
Czemu?
Nie wiem, czy chcesz naprzód, nie?
Ale jest na środku praktycznie. Jak najwyżej, Bartek, po tej stronie.
No tak.
Wymiecione jest tam?
Tak, no, po tam, z tamtego połowy.
Jak najbliżej, na, jak najwyżej, no. Jeszcze. Kaziu. Perfekt sypać.
To jest krzywo, dlatego tak kurde tam wyszło pizdowato.
Krzywo okoszone.
Nie, bo to był zakręt.
Zakończenie żniw dwa tysiące dwudziestego. Koniec. O, kurde. Nawet nie wyjdzie, nie?
Ja co wstawić, nie?
Wstawię to, wstawię to. Że nawet nie chcę wyjść. O, jeszcze tu. Lusterko.
No wyczyszczone.
Dytki mam.
I do sklepu stajemy?
Gdzie tu?
No.
Gdzie jest?
No tu jest po lewej.
No to tutaj wtedy, nie? Albo na tym przystanku staniesz.
No ja na przystanku stanę, a ty pójdziesz, nie?
No. Co co?
Nie, dwa monstery, albo mirindę zimne z lodówki.
Coś zimnego, nie?